Nie, ale...
Czuje pan, że jest forma już teraz, czy jeszcze, jeszcze jakieś ostatnie szlify będą?
Szlify, tak, można do, do, dopiłować klucz jakiś tam, wiesz, bajerek, wiesz. To jest to, coś, to, to, czego brakuje, wiesz. Czego brakuje.
Przemek Saleta to groźny rywal?
Silny, groźny ma, wiesz, przyłożenie.
Ja widziałem jego biceps, no to jest ogromny. Mierzył pan swój?
Wstyd mi, słuchaj.
Nie. A co będzie pana najmocniejszą stroną w tej walce?
Wiesz, że rutyna, rutyna, polot fantazji, elokwencja, wiesz, takie rzeczy.
<laughs> I rozumiem, że to już nie będzie, że to nie będzie ostatnia walka.
Nie, to, to, to zależy wszystko, wiesz, od mojej formy. Jeżeli lewa ręka jeszcze działa, zaczęła, zaczęła pra, znowu pra, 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 pracować tak jak powinna, może z tego wyniknie.
Ale pan swoją formę jak ocenia?
Było lepiej, wiesz. <laughs>
<laughs> A ciężkie to były przygotowania? Można powiedzieć, że to były najcięższe przygotowania w pana życiu do tej walki?
Najcięższe przez ostatnie parę lat, no ale wiesz, no.
<laughs> Czyli tak trochę z przymrużeniem oka pan podchodzi do, do tego starcia?
Nie że nie mogę, tylko to jest poważna historia, tylko że jest... Zależy wszystko od mojej ręki, jak, jak ona się będzie z, z, zachowywać, ponieważ operacja była dwa lata temu, ponad dwa lata temu, po, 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 po tańcu z, z, z gwiazdami właśnie, czy przed tańcem praktycznie. No ale odbywać ten bra, bra, brakujący mięsień jest, wiesz, no bardzo ciężko.
A ma pan jakiś taki idealny scenariusz na swoją walkę?
Wygrać. To jest scenariusz.
Obojętnie jak?
Jest pan fizycznie gotowy na cały dystans, czy, czy jednak będzie pan próbował go znokautować?
Obojętnie.
Bardzo proszę o zejście z ringu.
Słuchaj, to nie ma, to nie ma znaczenia, trzeba wygrać.
Panowie, przyjacielu, ten, który wisi na linach. Tak, schodzimy z ringu.
Dobra, dziękuję.
Dziękuję bardzo, powodzenia życzymy.
Dziękujemy.